Według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały. I zgromadzą się przed Nim wszystkie narody, a On oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani w Chrystusie siostry i bracia, jedną z cech Jezusa, która najbardziej mi się podoba i najbardziej mnie pociąga, jest Jego konkretność. Jezus mówi zawsze jasno i konkretnie. Tak, tak, nie, nie. Jezus nigdy nie owija w bawełnę, nie rozmywa rzeczywistości, nie pozostawia cienia wątpliwości odnośnie tego, jakie jest Jego nauczanie.
Jezus nie pozostawia nam dzisiaj cienia wątpliwości, że być może to wszystko, co myślimy na temat naszej pobożności, może okazać się wielkim błędem. Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi nam, że być może to, że tylko wierzymy, że nasza wiara przejawia się tylko w pobożności, może nie wystarczyć nam do tego, abyśmy mogli zostać zbawieni. Święty Jakub w swoim liście napisze kilkadziesiąt lat później: wiara bez uczynków jest martwa. Te słowa świętego Jakuba są rozwinięciem myśli zawartej w dzisiejszej Ewangelii. Na nic zdadzą się nasze modlitwy, na nic zda się pielgrzymowanie do świętych miejsc, na nic zdadzą się nasze pobożne myśli, jeśli nie będziemy wydawać uczynków naszej pobożności. Prawdziwa wiara zawsze rodzi dobre uczynki. Prawdziwa wiara zawsze pociąga za sobą troskę o drugiego człowieka. Jezus dzisiaj nie pozostawia nam żadnej wątpliwości, że ci wszyscy, którzy łudzą się, że przez swoją pobożność pozbawioną uczynków, że przez swoje życie przepełnione modlitwą, ale wypełnione też brakiem miłości do drugiego człowieka, nie osiągną zbawienia. Nie zamieszkają w domu Ojca. Nie będą dzielić szczęścia świętych i błogosławionych.
Wiara bez uczynków martwa jest. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie, w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wszystko, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. A w dalszej części tego tekstu mówi: wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili. W tej dzisiejszej Ewangelii Jezus nie pozostawia nam wątpliwości także o innej kwestii. Nie pozostawia wątpliwości odnośnie swojej miłości do każdego człowieka. On kocha tak bardzo, że utożsamia się nawet z tymi, którzy są w więzieniu, nadzy, obdarci, śmierdzący, z brudem za pazurami. On tak bardzo kocha człowieka, że jest obecny w każdym z nich. Kiedyś jeden z moich współbraci, który odwiedzał sanktuarium Matki Bożej w Medjugorje, opowiedział mi taką dziwną historię. Wszedł do kościoła, głównego kościoła w Medjugorje. Jakieś czterdzieści czy pięćdziesiąt metrów do tego, w odległości około czterdziestu do pięćdziesięciu metrów do tego kościoła, napotkał człowieka bez nóg. Ten człowiek w zupełnie niezrozumiałym dla niego języku mówił coś do niego, ale pokazywał też, że jest głodny. Był brudny, śmierdzący, rozczochrany, w zaniedbanym ubraniu. Ludzie obchodzili go szerokim łukiem.
Ten mój współbrat dał mu kanapki, które przygotował sobie na ten dzień. Człowiek zjadł je bardzo szybko. A gdy je zjadł, pokazał, żeby zanieść go do kościoła. I ten mój współbrat opowiada, że było coś dziwnego w tym człowieku. Pomimo, pomimo jego odrażającego wyglądu, zapachu, zaniedbania, ten człowiek miał niesamowicie dobre oczy. Miał spojrzenie pełne miłości, przenikające do głębi. Poprosił więc mój współbrat jakiegoś przechodzącego człowieka. Wzięli tego mężczyznę bez nóg, zanieśli go do kościoła i posadzili w którejś z ławek. Mój współbrat pożegnał się z nim i poszedł do zakrystii, żeby zapytać, o której będzie następna msza święta. Gdy wrócił do kościoła i spojrzał na ławkę, w której przed chwilą zostawił tego mężczyznę, zobaczył, że już go nie było. Czy to był Jezus? Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Wszystko, co robię wobec mojego brata i mojej siostry, to samo wyrządzam Jezusowi. Jeśli będę wyrządzał dobro, otrzymam nagrodę. Jeśli będę wyrządzał zło, spotka mnie za to kara. Jezus mówi o nagrodzie życia wiecznego, ale On jest tak dobry, że daje doświadczać nagrody już w tym życiu doczesnym. Każdy, kto pochyla się nad człowiekiem ubogim materialnie czy duchowo, otrzymuje nagrodę już tu i teraz.
Nauczyłem się tego dwa lata temu, tutaj w Rzeszowie. Wyszedłem z klasztoru, żeby pospacerować przez chwilę po południu po mieście. Koło Teatru Siemaszkowej zaczepił mnie młody chłopak. Mógł mieć siedemnaście, może osiemnaście lat. Byłem bez habitu. Nie wiedział, kim jestem. Powiedział mi, że przyjechał do Rzeszowa do lekarza, że jest bardzo głodny i że nie ma za co wrócić do ośrodka wychowawczego, w którym mieszka. Zwykle jestem bardzo ostrożny w takich sytuacjach, bo takich ludzi, którzy mówią, że przyjechali do Rzeszowa i nie mają za co wrócić, jest bardzo wielu, ale coś mnie tknęło. Mówię mu, jeśli chcesz, pójdziemy tutaj do sklepu pobliskiego, do sklepu z Połem, kupię ci coś do jedzenia, ale pieniędzy ci nie dam. W tej krótkiej drodze, która prowadzi od Teatru Siemaszkowej do sklepu z Połem, ten chłopak zaczął opowiadać o sobie, o swoim życiu, o tym, po co tutaj przyjechał, o tym, dlaczego jest akurat w Rzeszowie. I wtedy poczułem, że nie jest to kolejny oszust, że jest to chłopak w prawdziwej potrzebie. W tych kilku zdaniach, które wymieniliśmy, poczułem, że warto mu pomóc. Weszliśmy do sklepu, zapytałem go, co chciałby, żebym mu kupił do jedzenia. Chciał się zdać wyłącznie na moją wolę. Więc kupiliśmy jakąś wędlinę, bułki, cały czas rozmawiając. Potem do koszyka wpadły jeszcze jakieś słodycze. Zrobiło się tego całkiem sporo. Przy kasie okazało się, że muszę za to zapłacić czterdzieści złotych. Pamiętam to do dzisiaj. Wychodząc ze sklepu, rozmawialiśmy dalej. Chłopak bardzo dziękował. Ponieważ czas mojej przechadzki mijał, więc postanowiłem, że wrócę już do klasztoru. Więc szliśmy razem.
Gdy zbliżaliśmy się do Teatru Siemaszkowej, nagle na chodniku pod moimi stopami znalazłem dziesięć złotych, dwadzieścia złotych i dziesięć złotych. Czyli dokładnie tyle, ile kilka minut wcześniej wydałem w tym sklepie. Rozejrzałem się wokoło, żeby zobaczyć, czy ktoś nie zgubił tych pieniędzy. Nie było nikogo. Kto je tam zostawił? Czego chciał mnie nauczyć? Dzisiaj, kochani, wspominamy wspaniałą świętą, Elżbietę Węgierską. W wieku kilku lat zamieszkała na Zamku Książęcym. Została wydana za mąż, urodziła trójkę dzieci. Gdy miała dwadzieścia lat, jej mąż zginął w czasie krucjaty. Elżbieta musiała zmienić miejsce zamieszkania, ale dalej się jej dobrze powodziło. Ufundowała szpital. I ta kobieta, która mogła prowadzić dostatnie życie, która mogła otaczać się służbą, której wszyscy mogli się kłaniać, zdecydowała, że sama będzie zajmować się chorymi i cierpiącymi. Dobrze wychowała swoje dzieci, oddawała się modlitwie i uczynkom miłosierdzia. A w tysiąc dwieście dwudziestym ósmym roku przyjęła tercjarski habit świętego Franciszka. Jej biografowie piszą, że ostatnie lata swojego życia spędziła w ubóstwie i na posłudze chorym. Bo święta Elżbieta doskonale pamiętała te słowa Jezusa. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. A kiedy zmarła w tysiąc dwieście trzydziestym pierwszym roku, do jej grobu zaczęły napływać tłumy pielgrzymów. I już cztery lata później papież Grzegorz dziewiąty ogłosił ją świętą. Nie miał żadnych wątpliwości, że ta rozmodlona, pobożna kobieta, która swoją wiarę przekuła w posługę chorym, cierpiącym i odrzuconym, osiągnęła chwałę nieba.
Panie Jezu Chryste, który jesteś ukryty w każdym potrzebującym człowieku, spraw, abym nigdy nie opuścił Ciebie wtedy, kiedy będziesz potrzebował mojej pomocy. Spraw, abym dostrzegał Cię w każdej osobie, którą stawiasz na mojej drodze. Amen.